Wszystkim cześć, z wami ja, Tomciwill, i dzisiaj my nakręcamy po Robloxu, ale w Rywale. Taka gra jest na Robloxie, taka no, fajna, jeśli ktoś wie, to pozdrawiam. Że ktoś wie, pozdrawiam, pozdrawiam. Ale no, że gratulacje, gratulacje. <laughs> A jeśli ktoś nie wie, to niech wejdzie. No, ja tutaj mam... Ja tutaj od jakiegoś czasu już gram, ale tak pomyślałam, może nakręcić po rywalach. Jak tutaj wbijam karnet, ten bo ja mam już mi tutaj... Ja, a, okej. Okay. Mam już cztery tikety, mam pięćdziesiąty piąty poziom. No okej, no teraz będziemy tutaj... Uuu, czekajcie. Uuu, uuu, dziękuję, odbiorę sobie. Eee, wy ni niczego nie widzicie. Wiem czemu, ale... Dowiedzcie się pod koniec tego wideo. Okej, tutaj... O, ktoś do mnie poszedł, podszedł, tylko jakiś zbugowany człowiek. Jakiś... Okej. No, budowa. No, zaraz szybko go pokonam. Snajperka. A niech będzie to w sumie. Okej, okej. Ja wam powiem. Ja nie, nie chcę odkłamać nikogo. No, pod koniec wideo ja tam może dwie rundki pogram z, z prawdziwymi graczami, no bo to jest moje altkonto, no bo z prawdziwymi graczami to było bardzo długo, szczerze mówiąc, to było bardzo długo, bo to wygrasz, to nie wygrasz. Ale no, jeszcze miałem tylko karabin szturmowy, łuk. Jak ja wtedy by za, bym zarobiłem na snajper, no powiedzcie mi. Na, to, na nożyk. No, ja myślę, że ci, którzy grają w rywale, to próbowali z altkontem. <laughs> A może i nie. Może są uczciwi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale tak o dużo szybciej, ale pod koniec gdzieś wideo, um, no gdzieś tak pięć minut przed końcem, bo mi można, ile tam, dziesięć, a chyba dwadzieścia max minut mi można nakręcać, no po ten po YouTube'u, no że mówi YouTube, że można maksimum ta, tyle, tyle, jeśli jesteś początkowym, ale nie wiem po co to, no nie, że można więcej, ale wtedy nikt nie będzie chciał patrzeć. Nie trafiłem, teraz trafiłem. A, i teraz patrzcie, a, wygrałem. Okej, zaraz znowu wybiorę budowę. To u mnie na telefonie jest to samo. Mam już, no, nie wiem, czy wam będzie fajnie. W ogóle to ja chciałam z moim przyjacielem, ale on za godzinę, dwie tylko będzie w domu, więc A, tylko z... no... A chciałam w ogóle, żeby mu w ogóle, patrzcie, ja miałam taki plan, żeby e, na początku powiedzieć, że e, my, ja będę nakręcać przyjacielem, no coś tam jeszcze, mówię, mówię, mówię na przykład, czy coś takiego, a potem, patrzcie, i potem taki on wchodzi i my, ja nic nie wiem, ja nic nie wiem, no wy by już słyszeliście moje imię, e, no, no jego, bo nic nie by nie wiedział, że ja nakręcam na przykład, no i w taki sposób my by walczyliśmy, ale na równych, bo u niego też jest snajper, u niego jest medkit w zwykłej grze. My walczyliśmy w zwykle, nie na prywacie, no bo u niego jest prywat, a w zwykłej grze u niego tam jest medkit, no ja nie wiem, jak on zarobił trzysta kluczyków, ale jakoś zarobił przecież, co nie? Oj, nie, nie trafiłem. No i tak to trochę opowiedziałem. Ile tu, tu ja, ja tak opowiadałem? Eee, pięć minut ja tak opowiadam, okej. I teraz wy zobaczycie takie, takie szybkie nacięcie, że tutaj będzie kilka rund się powtarzać. No i że będzie tak szybko. No, że wie, wiecie, tak timelapse, czy jakoś tak się to nazywa, nie pamiętam. Chyba jakoś tak. No, zaraz zobaczycie time, timelapse. Timelapse. No okej. Pojechaliśmy. Okej, okay, cześć. E, wszystkim cześć, ja wróciłem. Oj, nie na długo, mm, bo ja chciałam wam pokazać teraz. A, w tej rundzie, okej. Ja chcę wam teraz pokazać, jeśli u kogoś jest snajpa, róg wojenny, e, granat i jeszcze kolce, bo kolce mogą pomóc, to ja zaraz wam pokażę. Bo u mnie kolców nie ma i rogu wojennego, ale kolce i róg wojenny po prostu ci ułatwiają to zrobić, ale można to zrobić po prostu nawet z granatą jedną, to da się zrobić. Ja zaraz wam pokażę, jak to można zrobić. Zaraz tylko trzeba mi tutaj się zrespawnować. A, ja ciągle się nie tutaj spawnuję. Aha.
Sam siebie wyeliminowałem. No widzieliście to? O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, po prostu tak. Widzicie? Taka linia idzie. Widzicie, kiedy taka... Co jest? No co jest? Co jest? Tak w ogóle to ja powinienem był teraz zaczepić się o ten dźwig i jak po drabinie. Patrzcie, widzicie? Ta linia się skraca. Teraz o! O, widzicie? Łażę. Jeśli twój przeciwnik nie zdąży ciebie e, zabić, to możesz tak usiąść i patrzcie, o!
Generate by A I.
Co jest? A. O, tutaj strzelam czemuś. Jak tutaj hitboxy. No, teraz patrz, patrzcie po prostu, jak ja to będę robić. No, znowu timelapse, time, time lapse włączę. Okej, ja tutaj skończyłem. E, ja odblokowałem pięć stron i to było bardzo fajne. I też ja odblokowałem tutaj trochę skrzynek, kupiłem nawet jeszcze jedną mogę. Mhm. Mhm. Zaraz, zaraz, zaraz. Okej. Okay. Mam tutaj pudełko trochę tego, trochę tego i kupiłem sobie nową broń. Róg wojenny. Już dostałem na niego malowidło, a także tutaj jest... O, to mini portal. A, na wszystko jest. Pierścień runiczny na wszystko, ale ja dostałem fotel. Tak. Ja z karnetu bojowego, dostałem, znaczy, ja będę tak go nazywać, dostałem fotelik. Fotel. Będzie fajnie wyglądać. E, nic się nie zmieniło. No, mam prawie sześćdziesiąty poziom, to jest bardzo fajne, bardzo fajne. E, ja myślę, że w następnym odcinku my zrobimy, myślę, jeszcze pięć, e, jeszcze pięć tych, a jeszcze pięć, no, takich luk. No, widzicie, że taka luka, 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 czyli my zakończymy tą stronę. Ja myślę, że i potem w następnym odcinku, który wyjdzie, ja postaram się skończyć, skończyć, skończyć aż Od razu siedem, a tutaj taką całą stronę, żeby dojść do karty dostępu, bo to jest bardzo fajne.
Generate by A I.
I potem, patrzcie, w następnym odcinku to od razu dostaję kartę i tutaj dużo, dużo, dużo czego, potem jeszcze kartę, jeszcze i pod koniec Warpstone'a można dostać. Darmocha. Ale darmocha. Okej. I co? Robimy openinga. Można od razu szesnaście. Ja chcę gdzieś tutaj. A, okej, no to alt content. Nie, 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 chociaż okej, już widzę alt content. E, okej. No co, robimy najpierw to. Okej. To jest najpierw takie fajne. Oj. Okej, no tak jest, no szczerze mówiąc. Piłka golfowa. Hmm. Okej, potem, kiedy my wszystko otworzymy. Teraz pudełko. Uuu, coś fajnego, ale nie. Okej. A, okej. Koło statku, no tak jest, szczerze mówiąc. Yy, teraz my jeszcze to otwieramy. Usuń. O, to coś fajnego. Okej, potem, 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 wszystko potem, wszystko potem. Zaraz zobaczymy, co to znaczy, ale to jest jakaś ta emotka zabijania. Tak powiem, no okej.
Generate by A I.
E, kiedy ktoś um, um, umiera. O, szesnaście skrzynek otworzyłem, patrzcie ile. O, patrzcie ile wszystkiego. Okej, teraz a karabin szturmowy uczestnicy, wycieczka z miotłą. A, takie se. Najfajniejsze to rozkładać. Ale to takie ślepi w oczy, ale fajnie. Koło statku, a, to nadal jest najlepsze. Do snajperki mam dwie nowe, no, to breloczki mam. Jak on wygląda? No, nie widać go. A pajączek? O, jak go widać jeszcze, o, jak pasuje, ale mi najbardziej pasuje miksturka, szczerze mówiąc. I wycieczka z miotłą? Nie, u mnie to wycieczka z miotłą na dwóch, trzech tam rzecz, no, pistoletek, czy jeszcze coś, to, bo, no, dlatego ja nie chcę to. Zaćmienie. Oj, cukierek dostałem. Mm, ja chcę cukierek, to będzie lepiej takie. Grom i cukierek, ale fajnie. <laughs> Teraz Dunes. Ło, to fajnie wygląda. I A, a jeśli z portalem? O, to, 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 o, to jest to. Piła łańcuchowa. Ugryz. Ale wybuch Bat, no, Batmanów, <laughs> może tak powiedzieć, bo jakoś tutaj dziwnie to przetłumaczono, ale...
Generate by A I.
Usuń, patrzcie, co to... E? Po prostu usuwa, co jest, prosto on... Po prostu go nie ma. <laughs> Co jest? E, wiadro cukierków. O, ja by chciałbym. I gwiazdka. Ja bym wiadro cukierków wziął. Bo tak jakby nastrój Halloween. Jakiś... O, patrzcie, ile tutaj u mnie różnych tych. Fajnie to wygląda, ale to jest lepsze. Jeszcze z tym wiadrem cukierków fajnie teraz wygląda. Tak Halloween. A może teraz jest zbyt Halloween, ale nieważne. O, jakiś fajny taki, ale mi najbardziej to się podoba. E, a teraz można jeszcze to. O, Frankenbob. Ale mi bardziej się po portfel podoba do tego. I ostatnie to wycieczka z miotłą. No niech to będzie, bo u mnie nic tam nie ma. I teraz róg wojenny, jakiś, o, no ja widziałam sieć. Jezu, jaki on, ale on jest taki czarny, ale taki fajny. No to trzeba zmienić na na przykład takie. Co nie? O, u, o. O, chrom, u. Fajnie, fajnie, fajnie. Nagrobek.
Generate by A I.
Czy to coś? Dawajcie chrom z tym. Dziwnie wygląda, ale fajnie. Okej, dzi- na dzisiaj to ja by... Myślałam, że już koniec. Papatki. Papatki, papatki. No co jest? Czekajcie, czekajcie. Coś nie chyba... A, ja nie mogę skończyć wideo, bo ktoś nie postawił lajka i suba. Stawiajcie lajka i suba. Papatki!